ICEYE to międzynarodowa firma, e, która wystrzeliła jako pierwsza na świecie mikrosatelitę radarowego e, na orbitę. Twórcą ICEYE jest Rafał Modrzewski, Polak. Obecnie mamy na orbicie dwadzieścia jeden satelitów, dwadzieścia jeden udanych wystrzeleń, co czyni ICEYE posiadaczem największej komercyjnej konstelacji mikrosatelitów radarowych na świecie. Obrazowanie S A R jest przede wszystkim niezawodne. Obrazowanie S A R działa w czasie dowolnych warunków pogodowych, w dzień, w nocy. Warunki atmosferyczne nie przeszkadzają w dostarczeniu obrazu do użytkownika. To jest znacząca przewaga w budowaniu s-, świadomości sytuacyjnej, czy to na polu walki, czy to w, w innych zastosowaniach, które, e, wymagają tego typu usługi. Ta niezawodność, niezawodność, która powoduje, że siły zbrojne są w stanie otrzymać informacje wtedy, kiedy ich potrzebują, a nie w odstępie czasowym, który p-, powoduje, że niestety tego typu, e, informacja już jest nieprzydatna. Ilość satelitów, jaką posiadamy, największa, przypominam, konstelacja mikrosatelitów radarowych komercyjna na świecie, która rywalizuje właściwie tylko z sa-, satelitami i konstelacjami, które posiadają największe rządy, e, największe państwa, e, na świecie. E, to powoduje, że użytkownik końcowy ma niesamowitą zdolność i ułatwienie podejmowania decyzji. Jest to kluczowa przewaga na dzisiejszym, e, polu walki.